Cześć, witam Was w kolejnym odcinku reportaż z inspirującymi ludźmi powiatu grójeckiego. Ja mam na imię Martyna, dziś moim gościem jest Kasia Koch. Cześć, Kasiu.
Witam.
Kasia jest założycielką Stowarzyszenia Przyjaciół Zespołu Pniewy Local Band. Zespół, który, no muszę przyznać, że tutaj robi karierę. Zaraz nam Kasia opowie, jak to się zaczęło, cała przygoda z zespołem. I pierwsze pytanie, Kasia, do Ciebie. Skąd w ogóle wziął się pomysł na zespół? Bo Ty jesteś założycielką stowarzyszenia, nie samego zespołu, ale powiedz od początku, jak to wyglądało.
Historię założenia zespołu dobrze znam, więc mogę śmiało opowiedzieć. Oczywiście tutaj, mówiąc o zespole Pniewy Local Band, trzeba powiedzieć o Tomaszu Gajewskim, bo to jest jego pomysł, jego takie jakieś marzenie. Wymyślił sobie koncert kolęd na początek, uczył muzyki i postanowił taki koncert kolęd zorganizować, wykorzystując dzieci, które chodzą do naszych pniewskich szkół, i poprosił też do udziału w tym koncercie mojego męża, który gra na gitarze, no żeby to wszystko było takie profesjonalne i z wykorzystaniem tych ludzi, którzy są dookoła. Te koncerty były na początku w kościołach, bardzo się wszystkim one spodobały i powstał pomysł, żeby dalej coś tworzyć, jakąś muzykę rozrywkową, takie koncerty rozrywkowe, ale przyszła pandemia. Przyszła pandemia, wszystko zastopowała i można by powiedzieć, pomysł umarł, ale tak się na szczęście nie stało, bo kiedy pandemia się skończyła, to zespół wrócił jakby w nowej odsłonie, tak możemy powiedzieć, bo ilość wokalistów została zredukowana, było to do 6 dziewczyn śpiewających. Dołączyli nowi muzycy i właśnie powstał taki pomysł stworzenia takiego zespołu rozrywkowego, który będzie grał na różnych uroczystościach, tworzył jakieś koncerty, ale też przede wszystkim, że będzie to możliwość spotkania, pogrania sobie, pomuzykowania, bo wszyscy członkowie zespołu to myślę, że są pasjonaci muzyki.
A powiedz mi, tak powiedziałaś, że wykorzystując dzieci, czyli rozumiem, że po prostu dzieci były tutaj jakby głównymi wykonawcami piosenek, a na instrumentach też grały na początku w tej pierwotnej, czy właśnie głównie śpiewały, tak?
<laughs> Tak. Nie, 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 nie. To śpiewały głównie, tak, a już instrumentaliści to byli właśnie dorośli ludzie, właśnie zwykle jacyś nauczyciele, czy osoby, które potrafiły grać, a dzieci śpiewały.
Mhm. Mhm. A powiedz mi, czy był jakiś specjalny casting do tego, czy po prostu chętne dzieci, czy te dzieci, które właśnie, nie wiem, na przykład Tomek pytał innych nauczycieli muzyki w innych szkołach niż w tej, w której jest dyrektorem, tak jak się domyślam, w Jeziorach?
Mhm. Tak, ale to były czasy, kiedy jeszcze dyrektorem nie był i uczył muzyki właśnie w szkole w Jeziorze, w szkole w Kruszewie i jakby znał te dzieci z autopsji, z lekcji, prawda, że śpiewają i taki pomysł takiego koncertu chciał zrealizować.
Mhm.
No i wiedział, że będzie jakby kim, prawda, a dzieci były bardzo chętne i myślę, że to było bardzo przyjemne doświadczenie. Później ten koncert się trochę przerodził właśnie, bo można powiedzieć, że od kolęd trochę się to wszystko zaczęło. I też w jakimś sensie ja się znalazłam bliżej tego zespołu, chociaż od początku byłam blisko przez męża, bo uczestniczyłam we wszystkim.
Mhm.
Ale już właśnie później, kiedy ten taki koncert kolęd, nazwijmy to bardziej profesjonalny, z mniejszą ilością wokalistów, taki bardziej rozbudowany, poprosił mnie Tomek o prowadzenie tego koncertu, w ogóle napisanie takiego, nazwijmy to słowa wiążącego, poprowadzenie jakiejś takiej, poprowadzenie tego koncertu. No i ja się zgodziłam. Zrobiłam właśnie, przygotowałam takie prowadzenie. I to był jeden koncert, drugi, trzeci i tak tych koncertów było coraz więcej. I okazywało się, że przy okazji takich koncertów to jakby nie tylko jest samo granie, ale jednak trzeba na przykład, nie wiem, zapytać, jaka jest scena, o której można przyjechać, montować nagłośnienie, czy są krzesła. No takie drobiazgi, które wydaje się nieistotne, a jednak bardzo ważne.
Zwłaszcza kiedy się zaczyna organizować, prawda, takie rzeczy, bo dopóki jesteśmy tylko odbiorcami.
Tak, dokładnie. To sobie nie zdajemy z tego sprawy i po prostu potrzebny był też ktoś, kto jakby to wszystko ogarnie.
Dokładnie. Mhm. Mhm.
No i trochę to była chyba luka dla mnie. I ja zaczęłam po prostu właśnie takimi sprawami organizacyjnymi się zajmować. I taka jakby moja rola, takiej, ja to mówię, że jestem taką opiekunką ich wszystkich, bo na próbie, nie wiem, zrobię herbatę, pozmywam szklanki po herbatach, ale jestem takim głosem, co na przykład poprawić, jak to się odbiera z perspektywy też słuchacza, prawda?
Mhm. Miałaś już doświadczenie w takich właśnie organizacjach, nazwijmy to stanowisko menadżerskie.
<laughs>
Czy miałaś wcześniej doświadczenie, czy po prostu to wynikło tak jakby z pasji, z tego, że byłaś faktycznie blisko przy zespole, a nie grałaś i nie śpiewałaś, więc znalazłaś jakby tą taką swojego konika w tym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak ci to tak naturalnie wyszło, czy powiedzieli, że Kasia, ty musisz to robić, bo ty ogarniasz? <laughs> I jak to wyglądało?
To tak wyszło chyba naturalnie.
A jeżeli chodzi o doświadczenie, to muszę powiedzieć, że z jednej strony tak, z drugiej strony nie. Bo niby nigdy się tym nie zajmowałam tak jakoś, powiedzmy, zawodowo, ale pracując w szkole, no wiele rzeczy się też organizuje siłą rzeczy i pewne rzeczy trzeba przewidzieć, że jakby nie tylko samo przygotowanie sensu stricto, nie wiem, apelu, ale i właśnie gdzie to będzie, w jakiej kolejności i tak dalej.
Mhm.
Więc taki, można powiedzieć, trochę takiego przygotowania, powiedzmy, miałam.
Mhm.
A ja zresztą, można powiedzieć, od dziecka byłam dość aktywna, od szkoły podstawowej przez średnią, przez studia. Zawsze dużo się w moim życiu działo, działałam. Ja nie lubię, kiedy jest marazm, nuda, musi być coś, jakieś działanie, więc czego nie wiedziałam, to doczytałam, to dopytałam.
Mhm.
W ten sposób po prostu jakoś pomagam, wspieram.
No właśnie, i dochodzimy tutaj do stowarzyszenia. Jak to się stało, że je założyłaś? Była taka, rozumiem, potrzeba.
Tak, bo no, zespół się rozwijał.
Mhm.
Okazywało się, że ludzie chcą go słuchać, zapraszać, więc były potrzeby częstych prób. Zresztą wiadomo, żeby był jakiś poziom, to naprawdę trzeba ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć. I tak w takich luźnych rozmowach zaczęliśmy się zastanawiać, jak można by pozyskać różne środki, na przykład na działalność zespołu. Bo nie wiem, struny w gitarze się urywają, baterie w mikrofonach się wyczerpują, prawda? Ale i herbata się kończy. Zważywszy, że próby odbywały się w domu prywatnym, właśnie u Tomka. No więc też jakieś tam, powiedzmy, koszty takiej działalności były. No już nawet nie mówię o tym, że trzeba gdzieś dojechać i wiadomo, że paliwo też kosztuje. I zaczęliśmy rozmawiać, jak to można by zrobić, skąd takie środki pozyskać. No i wydało się, że taką najbardziej naturalną drogą będzie założenie właśnie stowarzyszenia, które będzie wspierało zespół w działalności. No i tak powstało właśnie Stowarzyszenie Przyjaciół Zespołu Pniewy Local Band, które tak naprawdę myślę, że najważniejszym celem tego stowarzyszenia jest oczywiście dbałość o zespół, wiadomo, ale myślę, że takim nadrzędnym celem dla nas jest po prostu krzewienie kultury szeroko rozumianej i dostęp do tej kultury wszystkich, którzy są nią zainteresowani.
Mhm. Powiedz mi, czy dzisiaj, ten dzisiejszy skład zespołu, to są ludzie wszyscy z gminy Pniewy? Czy udało wam się stworzyć taką grupę? Czy jednak jakby wywodzicie się z Pniew, ale jednak gdzieś tam się powoli rozrastacie też grupowo?
Nie, muszę powiedzieć, że wszyscy, teraz tak analizuję w głowie, żebym nie powiedziała czegoś nie tak, wszyscy się wywodzimy z gminy Pniewy.
Mhm.
Nie wszyscy może mieszkamy w tym momencie w gminie Pniewy, bo niektórzy właśnie na przykład przenieśli się do Grójca, ale swoje korzenie wszyscy mają w gminie Pniewy.
Mhm. Aktualnie. Mhm.
Myślę, że niektórzy może nawet wrócą do gminy Pniewy, bo mamy i studentki, i teraz poszła uczennica do szkoły średniej, to nie wiemy, jak losy jej się potoczą.
Mhm. Mhm.
Także wszyscy jesteśmy tutaj z gminy Pniewy, chociaż muszę powiedzieć, że ja razem z moim mężem nie jesteśmy tutaj.
Właśnie miałam pytać o to, skąd oryginalnie być może jesteś właśnie ty, Kasia, skąd pochodzisz?
<laughs> Tak. Ja pochodzę też z Mazowsza, ale pochodzę z powiatu przysuskiego, dokładnie z miejscowości Borkowice. Ona teraz jest głośna, ponieważ odnaleziono tam ślady dinozaurów, więc jak ktoś się interesuje, to zapraszam do Borkowic.
<laughs>
A tutaj trafiliśmy po studiach, w poszukiwaniu pracy. Znaleźliśmy ogłoszenie u nas na wydziale i tu z obecnym moim mężem przyjechaliśmy na chwilę, bo tak właśnie wydawało nam się, że bliżej Warszawy, będzie trochę łatwiej, ale tak cały czas planowaliśmy tylko na moment, na moment i ten moment trwa 25 lat.
Mhm.
Tutaj kupiliśmy działkę, tu urodziły się nasze dzieci, mamy dom, no i raczej się nie planujemy wyprowadzać, jest nam dobrze.
No właśnie mnie ciarki przeszły, nie jest mi zimno, tylko to są właśnie takie historie po prostu, w których nikt sobie nie planuje, nie myśli, że tak jest, a tak nasze życie się układa.
<laughs> Tak.
Także to jest bardzo fajne.
Tak.
Powiedz mi, Kasia, w takim razie, jak założyłaś stowarzyszenie, czy jest teraz jakaś większa grupa ludzi w stowarzyszeniu, czy przyszli, weszli do niego sami, czy to gdzieś tam też różne historie właśnie, że spotykamy tak ludzi, którzy chcą z nami działać.
Mhm.
Jak to wygląda, jeśli chodzi o zespół właśnie muzyczny?
Mhm.
Gdzie możecie pozyskiwać te środki? Na co je przeznaczacie, tak oprócz strun i herbaty?
<laughs>
Opowiedz właśnie o takiej działalności stowarzyszenia pod kątem tej kultury i muzyki.
Mhm. Tak. Obecnie na przykład realizujemy dwa projekty, bo pozyskujemy środki wszędzie tam, gdzie się da, że tak powiem.
Mhm. Mhm.
Piszemy dużo wniosków. Nie wszystkie oczywiście przechodzą przez jakieś tam sito weryfikacji, ale czy to z powiatu, czy od nas z gminy, czy gdziekolwiek, czy gdzieś dalej, to właśnie staramy się pozyskiwać te środki. I teraz właśnie, tak jak powiedziałam, realizujemy dwa projekty. Jeden jest takim projektem gminnym. Organizujemy warsztaty muzyczne.
Widziałam plakat, tak.
Tak, i zapraszamy w piątek, pierwszy warsztat się rozpoczyna. Oczywiście dla wszystkich chętnych, za darmo, można przyjść, pomuzykować, pośpiewać, rozwinąć się.
I on jest przeznaczony dla uczniów?
My tak mówimy dla dzieci i młodzieży, więc
Mhm. Nie muszą być tylko z gminy.
nie muszą być z gminy Pniewy. Zapraszamy wszystkich, którzy lubią śpiewać, grać, chcą po prostu spędzić wspólnie czas.
Mhm.
Te warsztaty będzie prowadziła przede wszystkim nasza skrzypaczka Basia. Ona ma wszelkie wykształcenie w tym kierunku i naprawdę jest fachowcem.
Mhm.
Oczywiście wokalistki nasze będą wspierały wokalnie, także ten projekt rozpoczynamy.
Mhm.
To będzie kilka warsztatów, mamy nadzieję zakończonych koncertem. I jesteśmy też w trakcie realizacji drugiego koncertu. To projekt nazywa się Efekt Chopina. Tak trochę w nawiązaniu do konkursu chopinowskiego, który się właśnie zakończył. Udało nam się napisać wniosek, przeszedł on pozytywnie właśnie do Instytutu Chopina na też działania edukacyjne związane z kulturą. I będzie u nas 25 listopada przedstawienie o Chopinie. Przyjeżdża do nas Teatr Syrenka, do nas, to znaczy do szkoły podstawowej w Jeziorze, bo ja tak do nas, do nas.
Mhm. Mhm. Tak.
I mam nadzieję, że to będzie duże, fajne wydarzenie. Także tego typu działania podejmujemy. Latem graliśmy 1 sierpnia koncert powstańczy. To też już stała się taka tradycja, to ze środków głównie powiatowych. Organizujemy taki koncert, takie wspólne śpiewanie, bo drukujemy śpiewniki, rozdajemy, chcemy tak, żeby ludzie też się włączali. Także no właśnie koncerty świąteczne, ale i koncerty oczywiście rozrywkowe też jak najbardziej tego typu imprezy. Co tam, że tak powiem, wymyślimy, to organizujemy.
To powiedz mi jeszcze o ludziach w stowarzyszeniu właśnie. Czy się rozwija wasza grupa tak w ilość, czy idziecie w jakość, czy jedno i drugie?
Tak, jeżeli chodzi... <laughs> Mam nadzieję, że będzie jedno i drugie, bo nie wiem, czy mogę to głośno powiedzieć, ale jesteśmy w trakcie trochę zmian w naszym stowarzyszeniu, ponieważ właśnie doszliśmy do wniosku, że chcielibyśmy rozszerzyć naszą działalność i jakby skupić się na tej kulturze przede wszystkim i krzewić ją jak najbardziej.
Jak jest? Mhm.
Więc jakby nie tylko zespół, który oczywiście nadal jak najbardziej tak, ale tak trochę szerzej, więc złożyliśmy już dokumenty o zmianę nazwy, zmieniliśmy trochę statut i zaprosiliśmy więcej osób do stowarzyszenia, które się, że tak powiem, zgodziły, wyraziły chęć działania.
Mhm. Mhm.
Bo tak naprawdę do tej pory to, można powiedzieć, stowarzyszenie opierało się przede wszystkim na pracy mojej i Tomka w zasadniczej mierze.
Mhm.
To był dla nas taki, no po prostu my się tym wszystkim zajmowaliśmy, ogarnialiśmy wszystkie papiery i tak dalej, bo wiemy, że ta działalność poza taką fizyczną, no to również tej papierowej działalności niestety jest dużo.
My widzimy już ten piękny obrazek i finał przygotowań, a otoczka dookoła jest naprawdę szeroka, tak?
Tak. Tak, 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 tak.
To tak samo jak z rozstawieniem sprzętu i potem zebrania, tak, sprzętu.
Tak, tak,
Ja byłam przy tym, jak Tomek przyjechał właśnie wielkim busem sam na koncert muzyki filmowej tutaj w Chynowie, który ze stowarzyszeniem, z Izą Michalczyk jako zielarką organizowaliśmy.
tak,
I było nas trójka na scenie, czekaliśmy na Tomka i on tylko nam mówił, gdzie co rozstawiać, więc ja byłam po prostu w szoku.
tak, tak.
A z drugiej strony zawsze chciałam, mój mąż się zajmował swego czasu właśnie taką techniczną stroną w Warszawie często, czy na dużych festiwalach też później typu Opener, wtedy jeszcze chyba Heineken rozstawiał właśnie ten sprzęt zespołom, nosił, później narzekał na kręgosłup <laughs> oczywiście, ale zawsze mówię, Boże, jak ja bym tak chciała przy jakiejś takiej gwieździe rozstawiać, więc proszę Państwa, przy Pniewy Local Band rozstawiałam sprzęt, tak.
Mhm. Udało się. Tak, potwierdzam.
<laughs> Także tą przygodę mam za sobą, ale to wiem po prostu, z czym to się je, rozstawianie sprzętu, później go składanie, to jest ogrom pracy.
Tak, tak, tak,
No a do tego właśnie dochodzą dokumenty różne, tak?
tak, tak, rozliczyć, tak, tak, tak.
Bo przy projektach musimy się potem w nich rozliczyć, więc trzeba wszystkiego pilnować, mieć milion teczuszek, prawda, i koszulek.
Ale ja, jeżeli ci tu mogę wejść słowo, bo fajnie, że wspomniałaś właśnie o tym koncercie filmowym, bo myślę, że trzeba o tym powiedzieć, bo to był taki projekt, jest, mam nadzieję, że on cały czas jest, prawda?
Mhm, tak.
Bo mamy dwa koncerty filmowe za nami. Może nie wszyscy wiedzą, że to jest jakby czysty przypadek, że on w ogóle powstał.
No właśnie, opowiedz, opowiedz.
Bo myśmy spotkali się właśnie na jednym ze szkoleń prowadzonych przez Stowarzyszenie Warka, właśnie dotyczących projektów, pisania, rozliczania i tak dalej. Poznaliśmy się tam właśnie z Izą.
Mhm.
I jedno z zadań na tym szkoleniu polegało na tym, żeby wymyślić jakiś projekt, zapisać to wszystko po prostu, jak to byśmy sobie wyobrażali. No i Iza zaproponowała, a ponieważ byliśmy podzieleni na grupy, my znaleźliśmy się w grupie z Izą, taki koncert muzyki filmowej. No i myśmy sobie go zaplanowali, rozplanowali i powiedzieli, no tak, fajnie, ale w życiu to nie wyjdzie.
Mhm.
A tu się okazało, że jednak jak się chce, znajdzie się grupa jakichś zapaleńców, to jednak wyjdzie i byliśmy wszyscy bardzo mile zaskoczeni, jak właśnie dużo osób przyszło, jaki był odbiór, jaka była atmosfera.
Mhm.
To jest taki koncert, na który my czekamy cały rok.
Mhm.
I jak się pierwszy skończył, to już myśleliśmy o drugim. Jak się teraz drugi skończył, to już wszyscy myślą o tym, co będzie za rok, bo to naprawdę jest no, fajne doświadczenie. Właśnie ta atmosfera, że jednak jak się chce, to się udaje i trzeba wierzyć po prostu.
Pewnie, dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Też mam taką nadzieję, że koncerty będą się odbywać. Też coraz więcej głosów takich tak pozytywnych słyszymy i wy na pewno na swoim fanpage'u i tu Stowarzyszenie Przyjaciół Gminy Chynów też, że jest to taka trochę inna impreza niż wszystkie w roku.
Tak. Dokładnie. Tak.
Także jak najbardziej pogoda jeszcze nam sprzyja, zawsze to z tą pogodą tak nie wiadomo, tak, bo niby sierpień, to już tak czasem chłodno, ale atmosfera zawsze jest gorąca, <laughs> więc nawet jak teraz było tak już troszkę chłodno faktycznie i już było po tym zachodzie słońca, to było naprawdę ciepło.
No to jest wielka bolączka. Tak. Tak, o tak. Tak.
Także to jeden właśnie też tych fajnych projektów. Powiedz mi jeszcze, Kasia, co dalej? Bo mówisz, że rozszerzacie, chcecie rozszerzać tą działalność. Czy planujecie jakieś ogólnopolskie też działania? Czy się tak na razie tutaj skupiacie na tym, co w okolicy? Bo no, trzeba jakby to też jest takim plusem, tak, że jesteście z Pniew, w powiecie grójeckim, że tutaj się naprawdę zaczyna coraz więcej dziać.
Mhm. To prawda.
I jesteśmy po prostu dumni z tego, tak, że też mamy taki zespół i taką załogę całą, nie tylko właśnie muzykę rozrywkową, ale tak jak mówisz, też te koncerty historyczne nawiązujące do historii, czy religijne być może, tak?
Mhm. Mhm. Tak. Tak, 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 oczywiście.
Więc jakie plany właśnie tak, na tyle, ile możesz powiedzieć?
<laughs> Znaczy chcemy przede wszystkim właśnie działać, działać, działać. Chcielibyśmy organizować właśnie różne jakieś koncerty, czy właśnie warsztaty. Teraz są dla dzieci i młodzieży, ale na przykład kiedy ogłoszone zostały te warsztaty, to wiele osób starszych odezwało się, a coś właśnie dla dorosłych, coś dla seniorów, więc być może pójdziemy też w tym kierunku, bo jednak muzyka łączy pokolenia i myślę, że śpiewać każdy może, a jest to bardzo przyjemne i to spędzanie wspólnie czasu na pewno jest wartością dodaną.
Mhm. Mhm.
Przeglądamy strony z różnymi projektami i jeżeli nam się wydaje, że o, to może być coś dla nas, to jak najbardziej staramy się coś tam napisać, inspirujemy się, tak.
Inspirujecie się. Mhm.
No, chcielibyśmy jakoś ożywić właśnie kulturalnie, no szczególnie naszą gminę Pniewy, bo wiadomo, jest ona nam najbliższa, ale oczywiście cały powiat grójecki jak najbardziej. Zapraszamy do współpracy wszystkie organizacje i chętnie jesteśmy do takich działań, tak jak właśnie z wami super się współpracuje i chętnie jakieś działania podejmiemy wspólnie.
Mhm. Super. Kasia, powiedz mi z takich bardziej już rzeczy <laughs> przyziemnych, czy masz jakąś swoją ulubioną piosenkę zespołu? Jest taka, którą zawsze im mówisz, żeby zagrali koniecznie.
To jest ciekawe to pytanie, bo jak jechałam tutaj i tak zastanawiałam się, o co mnie ta Martyna może zapytać i pomyślałam, zapyta mnie na pewno o piosenkę.
<laughs>
Naprawdę tak pomyślałam. I właśnie zaczęłam się zastanawiać, czy mam taką ulubioną. I chyba nie mam.
Lubię bardzo cykady.
Mhm.
Cykady na Cykladach, a czy taką jedną, jedyną, znaczy powiem tak, w ogóle od czasu, kiedy trochę jestem bardziej z tyłu niż z przodu, jako słuchacz, tylko właśnie takie sprawy techniczne, to ja często jakby nie słucham koncertu, nad czym ubolewam.
Mhm.
No bo właśnie tutaj trzeba coś, nie wiem, podać, tu coś przynieść, tu to, na przykład organizator mówi, słuchajcie, bo musicie przyspieszyć, musicie zwolnić, tu trzeba coś zrobić, tu coś ogłosić.
Mhm, mhm.
Więc jakby nie mogę się skupić na tej muzyce i jakby nie mogę tego słuchać, tylko właśnie niestety to, co się dzieje dookoła.
Mhm. No tak.
Więc dopiero później na nagraniach ewentualnie.
Mhm.
Ale ja lubię w ogóle wszystkie piosenki zespołu Pniewy Local Band, wszystkie.
<laughs> Jasne, rozumiem. A tak prywatnie, czy jakiś gatunek muzyczny jest ci bliższy? Czy słuchasz, czy na przykład przy okazji tego projektu, który się rozpoczął, już trwa dobrych parę lat, czy na przykład właśnie więcej słuchasz muzyki w ogóle, tak?
Mhm. Tak, muszę powiedzieć, że może nie więcej, bo ja muzyki słucham dużo, lubię muzykę i muzyka mnie otacza, ale słucham jej inaczej.
Mhm.
Naprawdę, to jest niesamowite, kiedy słucham piosenki, to nagle tak, słucham, jak gra perkusja, zwracam uwagę na bas, a tu jakieś wokalizy, a tu jakieś inne instrumenty, jakiś aranż. Także słucham tej muzyki naprawdę inaczej.
Mhm.
A jak już jestem gdzieś na jakimś koncercie, to jest niesamowite, bo ja się nie mogę skupić na muzyce, tylko słucham, patrz, aha, to fajne, o to moglibyśmy zrobić, a to może im podpowiem.
Mhm.
Więc tak jakoś inaczej tego słucham. A jeżeli chodzi o moją muzykę, ja dużo bardzo różnej muzyki słucham. Obecnie słuchałam konkursu Chopinowskiego.
<laughs>
Bardzo lubię to i więc w moim domu cały czas był teraz Chopin. Ale lubię muzykę rockową. Mój mąż ma duszę rockowca, więc jakby chcąc nie chcąc też dużo takiej muzyki słucham. Dużo muzyki filmowej.
Mhm.
Także tej muzyki jest dużo w moim życiu w ogóle.
Czy przyznasz, że muzyka to tak potrafi ukoić?
Tak.
I w zależności od dnia, na przykład od nastroju też dobieramy sobie tą muzykę i ona z nami rezonuje.
Oczywiście.
No właśnie, to jest wspaniałe, prawda?
Tak. Tak, tak. Bardzo. Ja właśnie muzykę bardzo kocham i no, jakby oddaję jej duszę. Ja jej nie potrafię słuchać też tak bezrefleksyjnie. I ja na przykład nie mogę, nie wiem, sprawdzać zeszytów czy tam jakichś wypracowań przy muzyce, bo nie mogę się skupić wtedy, bo ja odlatuję w kierunku muzyki, więc muszę mieć ciszę niestety.
<laughs> Mhm. Mhm. <laughs>
do takich prac, tylko właśnie no, muzyka mnie jakoś unosi zawsze. Ale przy sprzątaniu mogę włączać sobie muzykę, bo mnie też pobudza. <laughs>
Właśnie, no właśnie, więc to zależy tak, jaka jest ta druga czynność, czy taka, która muzyka właśnie ma dodać energii tej czynności, bo niekoniecznie jest tą, którą chcemy robić, czy właśnie musimy się skupić.
Tak, tak. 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 Tak, dokładnie.
I tak to wygląda.
Mhm.
Kasia, trzymam kciuki mocno za wszystkie wasze pomysły, projekty, za współpracę i naszą, i w ogóle z innymi stowarzyszeniami czy instytucjami w całym powiecie. Życzę Wam też rozgłosu poza. Mam nadzieję, że tak będzie, ale nigdzie się nie wyprowadzajcie, nie zmieniajcie nazwy, tak wiesz, żebyście nie odfrunęli nam gdzieś za daleko.
No.
Rozwijajcie się tutaj, tego sobie życzymy my też.
Dzięki bardzo.
Dziękuję Ci bardzo za spotkanie i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.